Cześć Wam kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i jak możecie zauważyć, jest to zupełnie inny film. Tym razem chciałabym Was zabrać w świat lat dwudziestych. Już niedługo y, organizujemy zabawę z naszymi znajomymi i będzie to zabawa karnawałowa, więc każdy z nas musi się przebrać. Ja postanowiłam, że nie będę wynajmować typowego kostiumu albo nawet kupować, tylko sama zmienię się w kobietę z lat dwudziestych. Skróciłam sobie włosy, zrobiłam sobie typową falę Flapper Girl, usta troszeczkę bardziej w serduszko, opadające smutne oko. Nie wiem, czy wiecie, ale mój egzamin w Akademii Makijażu w Mediolanie właśnie tak się zakończył, że musiałam wykonać makijaż Flapper Girl. Miałam modelkę, która miała zupełnie inną urodę, ciemne, długie włosy, e, duże oczy i właśnie musiałam ją tak pomalować, by wyglądała jak dziewczyna z lat dwudziestych. Dlatego postanowiłam, że na ten karnawał przebiorę się we Flapper Girl. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to wykonać, zapraszam do oglądania. Na twarz nałożyłam już podkład, jest to Estée Lauder Double Wear Maximum Cover. To jest ta wersja, która tak bardzo mocno właśnie zakrywa wszelkie niedoskonałości i to jest odpowiednie do tego typu makijażu, bo oko będzie bardziej podkreślone, usta będą mocno podkreślone, więc ta twarz musi być taka nieskazitelna. Przyprószyłam wszystko, utrwaliłam wszystko Golden Rose Long Wear Finish Powder. Przechodzimy do oka i chcę, żeby tutaj wszystkie te niedoskonałości też zostały zakryte. Nałożymy sobie Painterly z Paint Pot z Maca. On ma taki fajny odcień cielisty i nakładam na całą powiekę. W ten sposób zakryłam sobie wszelkie niedoskonałości, jakieś żyłki, prześwity, żeby wszystko było takie jednolite. Następnie przechodzimy do czarnej kredki, to jest Makeup Forever Aqua X L i nakładamy sobie tutaj wzdłuż linii rzęs. Pamiętajcie, że to oko nie może być wyciągnięte tak jak teraz to robimy, jak jesteśmy przyzwyczajeni. Ono musi być takie bardziej opadające, smutne, więc ja zakończę moją czarną kredkę dokładnie tu, gdzie kończą się moje rzęsy. Możemy wziąć sobie taki płaski pędzelek i to jest akurat Zoeva dwieście dwadzieścia sześć i tak delikatnie rozetrzeć tą linię, nie wyciągając jej ku górze, w szczególności w tym kąciku.
Następnie przechodzimy do cienia i tutaj pierwszy cień to będzie cień cielisty. Polecam bardzo ten z palety z Anastasia Beverly Hills. Każda paleta z Anastazji właśnie ma ten bazowy cień, bardzo, bardzo fajny. Także bierzemy sobie taki bardziej spłaszczony, niepuszysty pędzelek i to jest akurat dwieście siedemnaście S z Maka. Bierzemy odrobinę tego cienia i tak, po pierwsze nakładamy go tutaj pod brwią i tutaj na ruchomą powiekę, dokładnie na środek. Następnie przechodzimy do szarego, matowego cienia Zoeva Tube i tutaj mamy niektóre odcienie właśnie szarości. Musi być to taki trochę przydymiony, ciemny szary albo kolor czarny, ale uwaga, czarny jest to cień, który najciężej, najtrudniej się blenduje. I nakładamy sobie go tutaj w kącik oka. Uwaga, jesteśmy przyzwyczajeni, by wyciągać to oko ku górze, by one właśnie się tak podniosło, a jednak ten makijaż lat dwudziestych jest taki bardziej smutny, opadający, także tego nie będę tutaj blendować ku górze, tylko właśnie pozostawię to takie bardziej w dół. Wewnątrz oka, dokładnie tu, by właśnie mieć to oko takie, takie zaspane. Następnie przechodzimy na dolną powiekę i tutaj też bierzemy sobie taki albo kuleczkę, polecam taki płaski pędzelek, kuleczkę, albo właśnie ten spłaszczony i tym samym cieniem tutaj sobie tak musimy wzdłuż linii rzęs, ale dobrze jest go też rozetrzeć tak w dół, bo te oczy mają być takie ospałe, takie smutne. Tuszujemy sobie rzęsy i tu jest Ciglione z Diego de la Palma. Trochę to oko jest jeszcze takie mało wyraziste. Dobrze jest narysować sobie wzdłuż linii rzęs jasną kredką, białą kredką właśnie podkreślić to oko i w ten sposób je też powiększymy. Za chwilę przykleję sobie rzęsy. Chciałabym zrobić najpierw brwi. Brwi były zupełnie inne niż takie jak ja mam, jakie teraz malujemy. Były raczej one takie ospałe, okrągłe.
Brwi w miarę zrobione, podkreślone, takie ciemne, ale cieniutkie. Teraz nałożymy sobie rzęski i będzie to Eylure. Zazwyczaj wycinam sobie końcówki, obcinam, skracam sobie rzęsy sztuczne, ale teraz, żeby właśnie jeszcze powiększyć ten efekt takiego opadającego oka, postanowiłam tego nie zrobić, żeby właśnie to oko tak tutaj mi opadało w dół. Wymodelujemy sobie jeszcze twarz, bo jak widzicie, ona jest taka bardziej, bardzo płaska ze względu na ten bardzo mocno kryjący podkład. Będzie to oczywiście moja ulubiona paleta Cheek Leader Pink Squad i tutaj mamy Hola e Dallas. Dwa odcienie, które mieszam razem i zrobimy sobie tutaj taki contouring. Następnie użyję blushu i oczywiście róż to będzie M A C Mineralize Dainty. To jest taki przepiękny odcień różu. Podkreślimy sobie tak bardzo tutaj te rumieńce. Przechodzimy do ust. Usta były bardziej taki czubek, takie w serduszko niż całe, tak jak w dzisiejszych czasach obrysowane. Kolory czerwony, bordowy, ciemne odcienie, mocne, podkreślone usta. Ja tutaj mam Aegyptia Bordeaux dwieście dwa kredkę, którą obrysuję sobie tylko środek ust i dół. Następnie pomadka i tutaj jest Physicians Formula. Jest to odcień Fight Free Red Lips. Nałożymy sobie tylko na środek. I czystym pędzelkiem teraz rozmyjemy tutaj tą granicę.
Czas na włosy, bo oczywiście nie możemy pozostawić włosów w takim stanie. Ja mam włosy długie, zbyt długie, bo w latach dwudziestych one były takie raczej tutaj do ramion maksimum, do szyi, więc musimy sobie je teraz skrócić. Po pierwsze oddzielam sobie tutaj taką część i tutaj zrobimy sobie kucyka. Zwiążemy sobie te włosy i to nam posłuży jako baza. Teraz po pierwsze musimy sobie tutaj zmienić ten przedziałek, ponieważ w latach dwudziestych ten przedziałek był bardzo, bardzo tak z boku. I teraz na włosy nałożymy sobie odrobinę pianki. Zaczniemy od tej strefy. Najpierw zakręcimy sobie na lokówce loki. Następnie bierzemy sobie nasz lok, nie rozpuszczamy go, tylko przypinamy. Teraz rozpuszczamy nasze loki, bo one nie mają być aż tak mocno kręcone. Bierzemy sobie szeroki grzebień albo szczotkę i rozczesujemy nasze loki. Nie mogą być one aż tak puszyste, dlatego teraz będzie nam potrzebny taki e, wąski grzebyk, albo możecie też to zrobić rękoma, ale nie jest to takie proste, bo musimy teraz nasze loki poprowadzić właśnie w takim kierunku, w jakim były te włosy właśnie w latach dwudziestych. Czyli będziemy starali się tutaj zrobić taką ondę i tak. I przypinamy je tutaj. Możemy użyć takich, bekidoka się to nazywa. Teraz, jeśli nasza, e, nasze włosy poszły do tyłu, musimy je poprowadzić teraz do przodu. Więc bierzemy i posuwamy je w tym kierunku. I robimy taką falę. Przypinamy tutaj spinkę, by one nam dokładnie pozostały w miejscu, w którym chcemy. Następnie znowu idziemy w tył. Niestety ja teraz mam grzywkę, dlatego będzie to troszeczkę trudniejsze, ale damy radę. Następnie przechodzimy na drugą stronę i robimy to samo. Co robimy z pozostałymi włosami? Musimy sobie je podpiąć, żeby wydawało się, że one są o wiele krótsze. Dlatego bierzemy sobie końcówki i podepniemy sobie je pod nasz koczek, który już mamy przygotowany. Spryskujemy wszystko lakierem. W międzyczasie się przebrałam i rozpuszczamy włosy. Lata dwudzieste były też latami, kiedy coś się wpinało do włosów. Może to być jakaś opaska, ale żeby tutaj nie zakryć tego wszystkiego, możemy też użyć kilku piór, które też będą bardzo dobrze wyglądały we włosach. Ale ja mam też tutaj taką zrobioną ozdobę ręczną z koralików, które też były bardzo modne w tamtych latach. Włożę do środka również pióra i wepniemy sobie to dokładnie tutaj.
I gotowe. Jesteśmy gotowi na karnawałową imprezę. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba. Oczywiście możemy sobie tutaj wybrać również kapelusz, e, kolczyki z pereł, dużo bransoletek z pereł i jesteśmy gotowe. Dajcie znać w komentarzu, czy taki film Wam się podobał, czy chcecie więcej tego typu filmów. Ja się teraz z Wami żegnam. Życzcie mi dobrej zabawy i widzimy się w następnym filmie.